Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie i zapraszam na audycję z cyklu Lektury nie bzdury i spotkanie z literaturą związaną z naszym regionem. dwanaście kryształowych orłów, kujawsko-pomorskie szkice architektury międzywojennej. Autorem tej publikacji jest Michał Pszczółkowski, a wydawcą Urząd Marszałkowski Województwa Kujawsko-Pomorskiego w Toruniu. Książka jest wydana w dwa tysiące dwudziestym roku, taka dosyć, dosyć nowa. No i oczywiście, tak jak tutaj tytuł sugeruje, opowiada, przedstawia architekturę okresu międzywojennego. We wstępie autor tej publikacji przede wszystkim mówi o cechach architektury międzywojennej, która właściwie jednoznacznie kojarzy się właśnie z modernizmem, ale autor zwraca uwagę, że w rzeczywistości architektura międzywojenna jest bardzo zróżnicowana, cechuje ją ogromna różnorodność. To niezwykle bogata mozaika zjawisk i kierunków, na przykład stylistyka dworu szlacheckiego, czy na przykład funkcjonalizm, to taka najbardziej radykalna, awangardowa odmiana modernizmu, ale też na przykład można mówić o wpływach politycznych, czyli inaczej mówiąc o nurcie monumentalnym. Tutaj przeczytam fragment ze wstępu. Architektura końca lat trzydziestych uległa z kolei wpływom politycznym. Charakterystycznym zjawiskiem stało się dążenie do efektów monumentalnych poprzez zastosowanie podziałów pionowych, stosowanie kosztownych materiałów, wykorzystanie ich efektownych faktur i właściwości, a także dbałość o wysoki standard budowlany i staranne wykończenie każdego szczegółu. Był to tak zwany nurt monumentalny, przejawiający się przede wszystkim w budynkach reprezentacji państwowej, a także kamienicach dochodowych, gmachach banków i towarzystw ubezpieczeniowych. Architektura luksusowa, inaczej mówiąc, powstawała za pieniądze najzamożniejszych inwestorów, zwykle o konserwatywnych gustach estetycznych. Funkcjonalizm nadal trwał. Tak, także W gruncie rzeczy architektura międzywojenna była bardzo różnorodna, na co zwraca uwagę autor tego, tej publikacji. Ale co, co, co jeszcze, co jeszcze znajdziemy w albumie? To chciałam zwrócić uwagę, że właśnie pod pretekstem międzywojennej, pod pretekstem opisywania międzywojennej architektury autor przedstawia również ówczesnych mieszkańców, ówczesnych mieszkańców naszego regionu i ich sprawy, zarówno te poważne, takie jak przemysł, władza, cóż jeszcze, transport, ale także też te, te problemy troszeczkę mniejszej wagi. Rozdziały są właśnie bardzo, bardzo różne, no na przykład Stolica Pomorza, czyli tutaj zwrócę uwagę na architekturę Torunia, Bydgoska Trójka, Miasto na Soli, czyli tutaj o, jest to rozdział o Inowrocławiu, po Parysku, Krakowsku i Zakopiańsku. Te inne jeszcze rozdziały znajdziemy, natomiast też zwrócę uwagę, że te rozdziały nie są ze sobą ściśle powiązane i można je w różnej kolejności czytać albo po prostu śledzić przepiękne fotografie i tym samym oglądając te fotografie możemy poczuć ten niepowtarzalny klimat okresu międzywojennego. Ja na moment zatrzymam się przy rozdziale Bydgoska Trójka. Jest, tytuł tego rozdziału nawiązuje do twórczości trzech architektów największego miasta regionu kujawsko-pomorskiego, czyli oczywiście Bydgoszczy. Ta, te trzy osoby to Bronisław Jankowski, Bolesław Polakiewicz i Jan Kosowski. No i rzeczywiście tutaj też sobie przejrzałam przepiękne wille i inne budynki, które znajdują się no przede wszystkim w Bydgoszczy, ale też architekci przeze mnie wymienieni również projektowali w innych miastach, również w Toruniu. No i rzeczywiście miło się patrzy na, na budynki, które dzisiaj często są odnowione, ale cały czas czuć ten klimat międzywojnia. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.